Nad czymś tutaj pracujesz, coś sobie tutaj tworzysz, doskonalisz się, pracujesz nad jakimś projektem i to bardzo ciężko. Doskonalisz jakieś swoje umiejętności, jakieś swoje talenty, rozwijasz się cały czas, uczysz się nowych rzeczy, skupiasz się na detalach. Coś tutaj rozwijasz, ewidentnie nad czymś pracujesz. Może to być jakaś praca w zespole, współpracujesz z kimś, tworzycie jakiś projekt, jakiś pomysł. Coś tutaj jest bardzo mocno rozwijane. Bardzo ważna tutaj jest współpraca, ale cały czas ta edukacja. Przede wszystkim komunikacja, praca zespołowa. Przyjdzie tutaj uznanie za Twoją robotę, dlatego że ten projekt doprowadzisz do końca i przy tym wszystkim rozwijasz swoje umiejętności tutaj. Potrafisz wprowadzić równowagę w dawaniu i braniu. Coś robisz Ty, coś robi ktoś inny. Ty coś dajesz od siebie i ktoś coś daje. Jest tutaj dobre dzielenie się robotą, wsparcie. Możesz być dla kogoś pomocą albo poprosić kogoś o pomoc w tej sytuacji. Przede wszystkim jest tutaj jakiś sprawiedliwy podział obowiązków. No to jest związane z czymś nowym. Jakaś Twoja nowa droga, nowy etap, nowy projekt. Coś, co pozwoli Ci poczuć wolność. To jest coś nowego, czego chcesz. Jesteś tutaj zafascynowany czymś nowym. Tylko trzeba tutaj jasnych konkretów, logicznego przede wszystkim myślenia. Potrzebujesz tutaj inteligencji, umysłu. Jeżeli trzeba, to ciętego języka. Rób notatki, rób strategię. Przede wszystkim realistycznie podchodź do sytuacji i zadań, które są tutaj do wykonania, do zrobienia. Tutaj trzeba logicznego myślenia, nie sentymentów, nie działania z pozycji serca, tylko konkrety, tak? Tabelki, zadania, strategia. Dokładnie, a doprowadzisz to do końca. I przyjdzie pełne szczęście, spełnienie, radość, przede wszystkim sukces z tego, co robiłeś do tej pory. Trzymaj się przede wszystkim pozytywnego rozwiązania i zakończenia tej sprawy, o której myślisz. Dokładnie, bo to może być Twoje spełnienie marzeń, to może być otworzenie nowych drzwi, które pozwolą Ci iść w stronę spełnienia marzeń, Twoich celów, zamierzeń, jakiejś inspiracji. To jest Twoja wizja, która zapewni Ci spokój i wiarę w to, że możesz naprawdę żyć dobrze, lepiej i w pełnej obfitości.